Cześć, witam Was. Chciałbym przedstawić Wam ostatni fragment rozmowy wywiadu pomiędzy Tarą Love Perry, Magentą Pixie, Rebeką Parks i Simonem Parks. Rozmowę rozpoczyna Tara. Żyjemy we fraktalnej, kwantowej rzeczywistości, w której każdy z nas nieustannie wpływa na wszystko, co dzieje się w danym momencie. I myślę, że to naprawdę ważne, aby ludzie pamiętali, że wszyscy jesteśmy aktywnymi uczestnikami wszystkiego. Nasza perspektywa zależna jest od miejsca, w którym siedzimy, w tym wielkim teatrze, i od naszej pozycji, z której na to wszystko patrzymy. Kiedy coś się dzieje, musimy zadać sobie pytanie, czy taka sytuacja, takie zdarzenie nas wzmacnia, czy też nie. Czy to, co przychodzi do nas, jest ze stanu lęku, ponieważ ciągle szukamy potwierdzenia, że coś się stanie, bo gdzieś usłyszeliśmy, że ma się stać. I wtedy nas to uspokaja, jak małe dziecko, które zostało nakarmione. Powtarzamy sobie wówczas, że wszystko teraz będzie dobrze, wszystko będzie w porządku, że będziemy bezpieczni i wszystko zostanie za nas załatwione przez naszych przywódców. I już nie musimy się bać, bo jesteśmy pod opieką liderów i wybawicieli. I możemy wówczas być w stanie miłości i zaufania. Aż przychodzi moment, kiedy staje się coś zupełnie odwrotnego, co odbiera nam ten błogi stan i wracamy do stanu strachu i niepokoju. I tak się kręcimy w kółko. Uważam, że bardzo ważne jest, by ludzie wyraźnie określili, gdzie jest ich osobista energia, gdzie jest ich osobista moc. Niech każdy odpowie sobie na pytanie, czy jestem w stanie miłości i zaufania? Czy potrafię poddać się temu, co przychodzi, z wiarą? Czy ulegam ciągle strachowi, ponieważ daję się porwać tym wszystkim informacjom płynącym ze środków masowego przekazu? Jeśli jesteś jedną z takich osób śledzących nieustannie sensacyjne informacje i przez to ulegającą lękowi, proponuję Ci zostawić to i wziąć głęboki wdech i długi wydech i zdecydować, że wchodzisz w obszar swojej suwerenności.
Czy wybierzesz swoją prawdziwą moc, swoją suwerenność i zrozumiesz, że to ty grasz tutaj kluczową rolę, że dostosowujesz swoją energię i swoje skupienie na sile miłości. To jest twoja decyzja, na jedności, na nierozdzieleniu. Wpadanie w panikę i w przepaść niepokoju rozbija tylko naszą psychikę, a śledzenie tych wszystkich informacji i sprawdzanie, co jest prawdą, a co nie, może doprowadzić do szaleństwa. Twoja głowa nie pracuje poprawnie, tracisz jasność umysłu i możliwość ujrzenia całej sytuacji w sposób bardziej przejrzysty. Odpowiada Magenta. Najważniejszą rzeczą, i myślę, że Simon powiedział to w kilku swoich ostatnich podcastach i absolutnie się z nim zgadzam, najważniejszą rzeczą jest ponowne osadzenie Trumpa w polityce. I uważam, że tak się stanie. Ale jeśli miałoby być inaczej, to wówczas ten preparat, który nam teraz serwują, będzie niczym w porównaniu z tym, co po nim nadejdzie. Tak więc najpierw musi on wrócić do polityki, w której musi też grać w tę grę szczepionkową, ponieważ jeśli tego nie zrobi, nie przebije się dalej w swych działaniach. W polityce są takie zasady, że trzeba grać w coś, o czym wiemy, że nie jest wcale dobre dla ludzi. Podobna sytuacja przedstawia się ze środowiskiem. On podejmuje decyzje dotyczące środowiska, które niekoniecznie są dobre dla całego środowiska. Tak jest w tym momencie, a wszystko inne przyjdzie później, zostanie wprowadzone z czasem. Jeśli on zacząłby mówić, że preparat, który ludziom podają, nie jest im potrzebny, ponieważ ten patogen nie jest tak niebezpieczny, jak go przedstawiają, a statystyki są po prostu zmanipulowane, pojawiłaby się spora część ludzi, która całkowicie odwróciłaby się od niego. Za nim podąża ogromna grupa ludzi, która jednak wciąż balansuje niezdecydowana pomiędzy informacjami płynącymi z mediów głównego nurtu, a informacjami alternatywnymi z alternatywnych mediów. Tak więc na razie musi forsować te preparaty. Zostało mi pokazane, że i to pochodzi od ciemnych struktur, tak zorganizowały ciemne struktury, że około 70% tych preparatów to nieszkodliwe puste placebo, a około 30% to prawdziwa pełna dawka.
Dzieje się tak, ponieważ jeśli każdy, kto dostałby pełną dawkę, zacząłby od razu odczuwać skutki uboczne, wówczas wszystko rozpadłoby się w krótkim czasie, a inni ludzie, widząc to, wstrzymaliby się przed przyjęciem tej dawki i zaczekali, obserwując, jak to wpływa na tych, co przyjmują ten preparat. By tego uniknąć, wprowadzono więc placebo. Trump jest świadomy, że wprowadzono właśnie taki plan. Rada Dziewięciu przekazała mi, że to wszystko sięga dużo głębiej niż mogę to sobie wyobrazić. I wiele spraw nie jest upublicznianych, ponieważ wówczas dostęp do nich mają również ciemne siły i mogą to wykorzystać. Pokazano mi, że program podawania tego preparatu jest ogromnie złożony i gro rzeczy dzieje się za kulisami. To jest jak jeden wielki tort, do którego dostęp chcą mieć różne grupy, różne frakcje. My musimy wciąż i wciąż pamiętać, że mamy wybór. Czy będziemy kierować się strachem i damy się zmanipulować i zgodzimy się na to, że na przykład nie będziemy mogli odwiedzić swojego ojca w szpitalu, ponieważ nie przyjęliśmy tego preparatu. Nie będziemy mogli pracować, bo nie przyjęliśmy tego preparatu. Nie polecimy na wakacje, bo tego nie przyjęliśmy. Musisz zdecydować, czy staniesz odważnie w obronie swojej suwerenności i przeciwstawisz się tej tyranii, czy też nie. Ulegniesz lękowi, skurczysz się w sobie i pozwolisz dawać się manipulować i zastraszać. To, co się dzieje, to kolejna lekcja dla nas o tym, jak być suwerenną istotą. To jest wielowymiarowa gra, mająca wiele aspektów i nie jest wcale taka prosta, jak na przykład pytanie, dlaczego Trump finansował te preparaty, czy jest więc dobry, czy zły. To wszystko jest bardzo, bardzo złożone. I jak wcześniej powiedziałam, nie znam pełnego obrazu, a nawet jeśli bym znała, nie mogłabym o tym powiedzieć. Pytanie zadaje Tara. Pytając o te zastrzyki, patrzymy na to, co się dzieje i mówimy sobie, przecież to jest nielegalne, co robią. Składniki preparatów, które mogą być szkodliwe dla ludzi. Przecież to jest nielegalne. Odpowiada Magenta. Tak jest, ale tylko w wymiarze 3D.
Ludzie, którzy są świadomi, dowiedzą się o tych rzeczach znacznie wcześniej, dzięki czemu będą mogli dokonać właściwego wyboru. Ludzie świadomi odkryją, co stało się podczas ostatnich wyborów prezydenckich, że dokonano wówczas oszustwa. Jeśli chodzi o moje osobiste doświadczenie, to mogę powiedzieć, że dowiedziałem się o potencjalnym oszustwie, zanim zawody te rozpoczęły się, że tak powiem, zanim kolarze dojechali do mety. Jeśli masz wielowymiarowe połączenie, dowiadujesz się takich rzeczy znacznie wcześniej. Dla tych, którzy żyją wyłącznie w wymiarze 3D, prawdy o zdarzeniach pojawiają się dopiero wtedy, kiedy już dane zdarzenie będzie miało miejsce, kiedy się stanie. Podobnie dzieje się z tymi preparatami. Niektórzy ludzie wybiorą negatywną wersję rzeczywistości i przyjmą ten preparat. Następnie po czasie odkryją, że zostali oszukani, zmanipulowani, celowo wprowadzeni w błąd i wówczas zawrócą z obranej drogi i wejdą na ścieżkę pozytywną. Wtedy będą potrzebować uzdrowienia i rehabilitacji. Nie mówię tutaj, że można całkowicie wyleczyć się z tego zastrzyku. Taka informacja jest rozpowszechniana w niektórych grupach New Age, że można całkowicie oczyścić organizm ze składników znajdujących się w tym preparacie. Moje informacje na obecną chwilę są takie, że można odtruć organizm i usunąć z niego niektóre składniki, ale nie można odwrócić działania mRNA i zmian genetycznych z nim związanych. Odpowiada Simon. Myślę, że nie chodzi o to, czy są jakieś dowody na to, czy nie. Czy te dowody są przedstawiane w taki, czy w inny sposób, by osoby mogły dokonać pewnych wyborów, zrozumieć, dokąd te wybory ich zaprowadzą. Tu chodzi o to, że te informacje w ogóle do nich nie trafiają, dopóki facet w garniturze i krawacie nie powie im tego w głównych wiadomościach. W przeciwnym razie będą oni głusi na wszelkie dowody, które docierają do nich z innych źródeł niż te telewizyjne. Myślę, że taka sytuacja mogłaby nastąpić wówczas, kiedy ex-prezydent zostanie ponownie osadzony w polityce. Wówczas informacje o całej sytuacji zostaną przedstawione za pomocą istniejącego systemu przekazu informacji. Wówczas dotrą do milionów ludzi, którzy w końcu zrozumieją, co dzieje się i nastąpi wówczas rozłam pomiędzy nimi a systemem, w który wierzyli, w którym się urodzili i byli prowadzeni przez swoich dziadków i rodziców. Tak oto pojawi się pewna próżnia, w którą będą mogli wskoczyć ci wszyscy, którzy chcą dobra dla tej planety.
Moment ten będzie ogromnym szokiem dla ludzi, ogromną stratą tego, w co do tej pory wierzyli, i wtedy naszą rolą będzie ich asystowanie. To, co będzie ważne w momencie tego szoku, to nie tyle, ile pocieszanie tych ludzi, czy tłumaczenie, co się stało, lecz przedstawienie im prawdziwej sytuacji, jak ona wygląda, że ludzkość musi przejść przez taki proces szoku, żeby się obudziła. By uświadomić sobie, w jaką pułapkę kiedyś ludzkość wpadła i nie wracać już do tamtych czasów, lecz żyć pełnią życia. To będzie ekscytujący moment, pod warunkiem, że przejdziemy go jako wspólnota, jako grupa, a nie jako samotna jednostka, ponieważ w tym procesie nie można z nikim konkurować, lecz trzeba wspólnie pracować, działać razem jako społeczność. Tu chodzi o miliony ludzi, którzy zaskoczeni powiedzą: w co ja wierzyłem? W co ja do diaska wierzyłem? I teraz całe to moje życie poszło na marne? Wtedy będziemy im bardzo potrzebni. Dziękuję Wam.